Wynajmujesz mieszkanie. Zdecydowałeś się podpisać umowę najmu okazjonalnego, ponieważ dowiedziałeś się, że będzie to dla Ciebie najbardziej bezpieczny instrument, który zabezpieczy Cię na okoliczność, gdyby po zakończeniu najmu Twój najemca nie chciał się wyprowadzić. Śpisz więc spokojnie, jesteś zabezpieczony, jesteś pewien, że nie będziesz miał niechcianego lokatora po zakończeniu najmu. Ale przecież tak naprawdę wynajmujesz to mieszkanie po to, żeby czerpać z niego korzyści finansowe, żeby co miesiąc odbierać czynsz najmu. W jaki więc sposób zabezpieczyłeś się, żeby ten najemca faktycznie Ci płacił? Czy w ogóle istnieją jakieś instrumenty, które są w stanie zabezpieczyć płatność najemcy w stosunku najmu? Wiemy, w jaki sposób skonstruować umowę, żebyś był zarówno zabezpieczony na okoliczność płatności czynszu, jak i na okoliczność wyprowadzenia się lokatora po zakończeniu umowy najmu. Działamy na rynku od 20 lat. Świadczymy profesjonalne usługi w zakresie sprzedaży, kupna, najmu i wynajmu nieruchomości. To są Twoje pieniądze, to jest Twój majątek. Nie zostawiaj spraw samych sobie. Zaufaj profesjonalistom. Zapraszamy Cię do współpracy. 602 100 648. Biuro Nieruchomości Home Expert.